Na szlaku smaku, dzień dobry, dzisiaj z Pobierowa. No, żeby gdzieś dojechać, to trzeba przy dystrybutorze zatankować samochód, a żeby zjeść dobrą pizzę, trzeba znaleźć dobrą pizzerię. I taki podobno jest New Yorker w Pobierowie. Całoroczny lokal. Zapraszam, zobaczmy, co mają w karcie, co jest w środku. Niektórzy przyjeżdżając nad Polskie może martwią się, czy będzie gorąco i czy będzie fajna pogoda. Ja się tym absolutnie nie martwię. Na szlaku smaku jesteśmy w pizzerii. Na piecu w tej chwili trzysta czternaście stopni Celsjusza. Neptun chodzi z trójzębem, ja chodzę z łopatą do pizzy, bo za chwilę z tego pieca wyjadą pizzę. Przygotuję je Dorota, którą zapraszam, bo ktoś tę pizzę musi zrobić. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dorota jest współwłaścicielem tejże pizzerii i przygotujemy pizzę, która będzie miała aż pięćdziesiąt centymetrów. Ciasto na tę pizzę przygotowaliście znacznie, znacznie wcześniej. To nie jest tak, że można sobie zrobić pizzę godzinę przed podaniem i to ciasto będzie dobre. Ile ciasto powinno na pizzę garować, żeby wychodziła taka idealna? Ile czasu dajecie ciastu?
Na mące, na której robimy pizzę, ciasto powinno garować przynajmniej robione wieczorem.
Mhm. Mhm.
Czyli żeby móc je wykorzystać na drugi dzień, powinno być zrobione wieczorem.
Okej. Na mące, na której robimy. Nie wiem, czy chcesz zdradzić, na jakiej mące robicie to ciasto.
Na mące zero zero, czyli najczystszej mące i najczystszej postaci mąki.
Mhm. Dobra, ciasto jest w takim razie przygotowane wczoraj i teraz jestem bardzo ciekaw, jak z tego, z tej kulki ciasta zrobisz pięćdziesięciocentymetrowy placek, który ma się zmieścić tutaj na tym podeściku. No to co? Let's go! Zaczynamy kręcić i też do rozkręcania ważne jest, żeby użyć mąki, na której będzie to łatwiej zrobić. Oczywiście tu już nie mam takiego pozwoleństwa, żeby Wam te informacje przekazać. Za chwilę powstanie pizza, która będzie miała pięćdziesiąt centymetrów. Jakie składniki Dorota doda, o tym jeszcze nie powiedziała. To ma być jakaś absolutna niespodzianka, więc na tę niespodziankę czekam. No i z kuchni przenieśliśmy się do stolika. Dołączył do nas Daniel, czyli mąż Doroty, czyli współwłaściciel. Bardzo serdecznie witam.
Bardzo mi miło.
Moje pytanie do Was będzie związane z tym, ile czeka się średnio na taką pizzę. dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut?
No średnio, średni czas jest, wypieku jest między dwanaście a piętnaście minut. No ale twoja nadlatuje już teraz.
Aha, czekam w takim razie na pizzę, która, przypomnę, ma być niespodzianką, bo nie do końca wiem, co na tej pizzy się wydarzy, ale za chwilę się przekonamy. Dodam.
Bardzo proszę, przepyszna pizza dla pana.
Dziękuję bardzo i za chwilę przekonamy się, gdzie ukryta jest w tej pizzy niespodzianka, bo podobno gdzieś ona tutaj jest.
No to dotarła pizza, ona jest ogromna, tu ją widać. E, natomiast widzę, że połowa jest inna, połowa jest inna. Tu sos pomidorowy, tu jakiś biały sos. Czemu te dwie pizze? Właściwie ta jedna pizza jest w dwóch rodzajach.
E, Chciałbym, żebyś spróbował e, najpierw jedną i przekonał się, jak Ci smakuje.
No. To próbuję tą pierwszą na pomidorowym. Aha. Bardzo dobra, ok. A teraz ta druga na tym białym sosie. Mhm. Rzeczywiście inna. I? I jak miałbym być szczery, to ta pierwsza zdecydowanie bardziej. O co tu chodzi?
Właśnie, właśnie. W ten sposób próbujemy dotrzeć do klienta przez wyselekcjonowanie w naszym bogatym menu, który, w którym mamy ponad czterdzieści pozycji pizz, tak zwany damski hit i męski hit.
Aha. Aha. Czekaj, ale trafiłem?
Pizze najczęściej kupywane, no pierwsza, która, y, którą próbowałeś, była męskim hitem.
Ta jest damska czy ta jest damska? Aha.
Następna na delikatnym sosie śmietanowym y, z brokułami i fetą jest typową pizzą dla pań, często przez nie zamawiana, która y, cieszy się dużą popularnością i jest y, wyśmienita smakowo dla pań. <laughs>
To trochę tak jak barmani, którzy potrafią coś dobrać fajnego dla panów albo jakieś fajne koktajle dla pań, to u was tak jest z pizzą.
Tak. Tak.
Dobra, postaram się ciebie zastrzelić. A gdybym przyszedł tutaj na przykład z dwójką dzieci i no to co mam dać? Męską czy damską? Co, co, co jedzą dzieci w takim razie?
Na to też mamy rozwiązanie.
Mianowicie?
Mamy menu dziecięce, w którym proponujemy coś na zasadzie Miki Pizza.
Miki Pizza. Tak wygląda Miki Pizza.
Typowa pizza dla dzieci.
Tak wygląda pizza męska, tak wygląda pizza damska, tak wyglądają szefowie, tak wyglądam ja jeszcze przed zjedzeniem pizzy, bo zamierzam się przynajmniej za tę męską teraz zabrać. Zapraszamy. No i chyba pozostaje mi życzyć smacznego, drodzy Państwo.
Smacznego!
Dziękuję bardzo. W tym miejscu w Pobierowie znajdziecie pizzę dla pań, dla panów, ale także pizzę dla mieszkańców na przykład górskich terenów. Jest pizza z oscypkiem, a nawet coś dla tych, którzy przyjadą ze Szczecina, pizza z paprykarzem szczecińskim. A jak ten lokal się reklamuje? Posłuchajcie. Smaczna, zdrowa z Pobierowa! Zapraszamy do Pobierowa.